Witam. Dzisiaj przygotowujemy sufit pod montaż karton gipsów. Sufit będzie zamontowany, karton gipsy na suficie będą zamontowane za pomocą systemu od Atlasu długości 50 mm. Zrobiłem dwa rządki, robię teraz trzeci, wyznaczam. Na tym suficie znajdą się 2,5, no niecałe 3 płyty, więc zużyję na to 3 opakowania systemu M-System Atlasu. Po wyznaczeniu wszystkich, po zamontowaniu wszystkich talerzy z M-Systemu zainstaluję przewody do